Kiedy zima tak trzyma nareszcie, wtedy warto, miast ciągle tkwić w mieście, w plener ruszyć i rzec myślom, możecie biec i jak Pegaz na skrzydłach mnie nieście. A gdy puch myśli tych uskrzydlonych w drzew zaplącze się śnieżne korony, niech tam spocznie, niech trwa niczym baśniowa mgła, srebrna szadź, kwiaty mrozu i szrony. Czyż nie piękny dzień? Pięknego popołudnia. Dzięcioł tam sobie kuje, niewzruszony. Cudownie.